Lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, trwajcie mocni w wierze. Ty jesteś skałą zbawienia, jedyną naszą ostoją. Przychodzimy do Ciebie po światło, ulecz nasze serca, zmartwychwstać daj. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, trwajcie mocni w wierze. Pomóż nam wytrwać przy Tobie, być wiernym wierze przez życia czas. Tylko w Tobie cała nasza nadzieja, miłosierdziem swoim uzdrawiaj nas. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, trwajcie mocni w wierze. Przekażcie światu mój ogień pokoju i miłosierdzia. Nieście wszystkim orędzie nadziei, moje światło nich świeci wśród was. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, trwajcie mocni w wierze.
Będziemy szukali okazji do tego, żeby chwilę poświęcić dla Niego i żeby się modlić. A kiedy tego nie ma, i myślę, że tutaj śmiało możemy powiedzieć, że nie wszyscy muszą taki stan mieć, bo do tego stanu trzeba po prostu dojść. Czasami z tego stanu się wychodzi. A kiedy po prostu jeszcze brak w nas tej wielkiej miłości do Boga, modlitwa jest pewną trudnością. Zawsze brakuje nam czasu. Chyba to jest taka największa wymówka dzisiejszego człowieka, że nie da się chyba inaczej. Nie da się modlić, ale gdzieś w głębi siebie mieć właśnie swój plan na życie, swoje mądrości.
I po prostu to wielkie swoje. Trzeba po prostu być podległym. Trzeba słuchać tego, który właśnie jest Bogiem, który właśnie przez tą wielką miłość daje nam okazję do tego, żeby być blisko nas, właśnie przez modlitwę. Ta modlitwa wyraża się na wszelkie sposoby, ale trzeba nam powiedzieć również, że miłość to czas, który poświęcamy dla kogoś. I teraz niech nikt nie mówi komuś, że kogoś kocha, jeśli nie ma dla niego czasu.
Ja się modlę, jakbym darł palcami ziemię i wygrzebywał z ziemi kamień za kamieniem. Ja się modlę, jakbym darł palcami ziemię, ale jałowe, puste moje pole i chociaż mam co chciałem, czuję opuszczenie, jak gdyby chleba zbrakło na mym stole. Ja się modlę, jakbym darł palcami ziemię i wygrzebywał z ziemi kamień za kamieniem.
W imię dla ludu wędrującego przez pustynię byłeś wodzem, byłeś wodzem i drogą. Otaczaj opieką tych wszystkich, którzy podjęli się trudu pieszej pielgrzymki. Daj im szczęśliwie dojść do tronu Jasnogórskiej Pani i dopomóż bezpiecznie powrócić do domu. Najlepszy nasz Ojcze, Ty przez Jezusa Chrystusa w Duchu Świętym prowadzisz do siebie swój lud pielgrzymujący na ziemi. Dozwól, abyśmy Ciebie szukali ponad wszystko i zawsze kroczyli w naszej ziemskiej pielgrzymce drogą Twoich przykazań. Panie nieba i ziemi, Ty nam dałeś Najświętszą Marię Pannę jako wzór do naśladowania. Spraw, abyśmy w nią wpatrzeni postępowali drogą nowego życia. Amen.
Panie, zdradzę Cię, Ty jednak zawsze przy mnie bądź, choć nieraz powiem Tobie nie. Ty zawsze bądź obroną mą. Ten piękny dzień, który dziś dałeś mi, niech się zamieni w wielki hymn, abym tym hymnem sławić Ciebie mógł. Za siłę pracy dla rąk mych. Na dobranoc, na dobranoc, Panie mój, na dobranoc. Chciej wysłuchać mej modlitwy, chciej wysłuchać jej, chciej wysłuchać kilku moich własnych słów.
Na dobranoc, Panie mój, na dobranoc, na dobranoc, Panie mój, na dobranoc. Chciej wysłuchać mej modlitwy, chciej wysłuchać jej, chciej wysłuchać kilku moich własnych słów. Na dobranoc, Panie mój. A kiedy znowu każesz słońcu iść w najdalsze gdzieś świata zakątki, gdy stojąc w oknie ujrzysz piękny świat, wtedy zaśpiewam od początku. Na dzień dobry, na dzień dobry, Panie mój, na dzień dobry. Chciej wysłuchać mej modlitwy, chciej wysłuchać jej, chciej wysłuchać kilku moich własnych słów. Na dzień dobry, Panie mój, na dobranoc, na dobranoc, Panie mój, na dobranoc. Chciej wysłuchać mej modlitwy, chciej wysłuchać jej, chciej wysłuchać kilku moich własnych słów. Na dobranoc, Panie mój.